Witam w kolejnym odcinku. Tym razem będzie to taka sobie e, centralka. Jest to oczywiście Chińczyk. I e, oczywiście zanim zaczniemy sobie tutaj odcinek, zapraszam wszystkich tradycyjnie do subskrybowania, zostawienia komentarzyka, no i łapkę w górę, nie? Bardzo mi to pomaga, także zapraszam. I teraz tak. Trafił do mnie Chińczyk, który się nazywa Hiland. Jest to centrala, tutaj jest nazwa S L zero siedemset dwadzieścia kropka V siedem i tak dalej. Powiem wam szczerze, że bardzo mnie ten Chińczyk za, za, za po prostu zaskoczył. Tutaj, <laughs> wiecie, no zawsze jak przyjeżdża jakaś taka centralka z Azji, no to ona mnie czymś zaskakuje. Ta ich chińska myśl techniczna mnie zaskakuje, aczkolwiek ta mnie zwłaszcza zaskoczyła. Widać od razu, że jest charakterystycznie zrobiona, tak jak podobna była taka, nie wiem czy oglądaliście ten odcinek z płytką do napędu Force, tu wam pokazuję miniaturkę, jak coś to sobie tam wejdźcie, później zobaczcie, ale te dwie płyty są w tym samym stylu identycznym wykonane. Także moim zdaniem to jest też Chinol, no widać to wyraźnie, nie? I dlaczego ta płytka mnie zaskoczyła? No zaraz wam wytłumaczę, nie? W dalszej części filmu. Na razie sobie ją przyjrzymy się tak dokładnie i zobaczymy, co tu się mogło wydarzyć. No i oczywiście wstawię też ocenę, nie? Na temat tej płytki później. No bo te chińskie napędy na pewno dla wielu jest to coś ciekawego. Słuchajcie, jest to no nic innego jak kolejna płytka po jakimś tam zalaniu. Trudno mi ocenić, czy to będzie dobrze widać na filmie. No ale zobaczcie, na przykład tutaj przy wejściach są jakieś skorodowane elementy. Więc ja sobie to, słuchajcie, jakoś tak to naprawię szybko. Trochę wam pokażę, jak się będę za to zabierał, ale to tak wiecie pokrótce, no bo takie filmy już były. A w dzisiejszym filmie chciałbym się po prostu skupić na tej centrali, na ciekawej jej budowie, nie? Ale to nie wiem jak wy, ale ja nigdy nie widziałem takiego zielonego y, złącza bezpiecznikowego. Widzicie? <laughs> Niezły, niezły numer. I to nie jest, że ona jest pomalowana, tylko tu oskrobałem kawałek plastiku i ona jest normalnie zielonego, z zielonego plastiku wykonane. Ja myślę, że wiem dlaczego jest tak zrobione, ale to wam opowiem później. Dobra, ja sobie lecę z naprawą i działam. Zanim jeszcze płytkę umyję, to przejdziemy sobie po tych elementach, żeby po prostu zobaczył każdy, kto będzie to być może kiedyś naprawiał, jakie to one są. No bo to nic nieraz, wiecie, no. Nieraz takie filmy, jak na przykład mój, to jest jedyne źródło tutaj informacji, nie?
Dobra, myślę, że już wszystko widać. Tu jeszcze może przejedziemy. Z drugiej strony płytka wygląda tak. Dobra, mam to wszystko oczyszczone. Słuchajcie, dlaczego ta płyta mnie zaskoczyła? No, otóż dlatego, że tutaj, zobaczcie, na wejściach jest prawdziwa separacja e, galwaniczna wejść. Za pomocą transoptorów tutaj widocznych, nie? Duży transformator służy do zasilania elektroniki procesora, wyjścia akcesoriów oraz tej części izolowanej. Natomiast ten mniejszy transformator, on prawdopodobnie pracuje jako wtórnik prądowy, ale trudno mi ocenić, bo nie ma żadnego schematu do tego. Tutaj. No niestety tu się trochę rozczarowałem, bo zarówno na tym dużym transformatorze do tej elektroniki nie ma zabezpieczenia, w sensie, że bezpiecznika jakiegoś, ale przynajmniej to wyjście dwadzieścia cztery V A C jest zabezpieczone tutaj termikiem. Natomiast ten mały transformator i tutaj bezpośrednio z niego ścieżki lecą tutaj do mostka, jak mówiłem wcześniej, i też po drodze nie ma żadnego termika ani zabezpieczenia, nie? Czyli te dwa, te dwa transformatory no mają, są wadliwie podłączone do elektroniki, gdyż nie ma tu zabezpieczeń, nie? Widzicie? Ścieżka jest bezpośrednio już do diod podłączona. Nie ma tu żadnych e, bezpieczniczków czy czegokolwiek. Także to jest jedno. I tu mnie co jeszcze mi zaskoczyło, że oni tu zastosowali wcięcia. Widzicie? To, co o czym mówiłem w filmie o, o, o Rogerze, nie? Co prawda te wcięcia są tu akurat bezużyteczne, nie? Bo zobaczcie, to jest złącze zasilania, tu jest faza, tu jest chyba N albo odwrotnie. I tu między tym a tym jest wysokie napięcie, nie? Czyli tak samo i tu, i tu. I tutaj żadnego wcięcia nie ma. A tak naprawdę to wcięcie ono jest potrzebne tutaj, żeby to wysokie napięcie tutaj rozgraniczyć. Dopiero zrobili tutaj wcięcie, no ale tutaj no to co? No zobaczcie, i, i tu brakowało, żeby to dalej pociągnąć. I no i pewnie mogliby tutaj jeszcze w innych miejscach pod, o podobnych ryzyku zrobić, a nie zrobili. A zrobili w innych miejscach i te wcięcia są no niepotrzebne, bezużyteczne właściwie. Także tyle. No i to bardzo mnie rozśmieszyło, bo nigdy nie widziałem tego zielonego złącza, nie? I w ogóle dobry patent z tym wyłącznikiem. Ile razy coś chcecie tu przełączyć, coś zmienić i musicie wyciągać bezpiecznik sieciowy, zamiast sobie opatrzcie, pstryknąć po prostu i, i tyle, nie? Też zastosowali taki śmieszny radiatorek, nie? No i słuchajcie, to rozwiązanie z wcięciami, no to ja spodziewałbym się nawet i bezużyteczne, ale zobaczyć w innym produkcie, tym bardziej uchodzącym za premium niż w Chińczyku. No przede wszystkim to rozwiązanie z separacją galwaniczną, no to, to w ogóle to też tam powinno być tak naprawdę, no bo co wam to, co wam to daje? No płytka jest bardziej odporna na przepięcia, Tu jeżeli byście się pomylili i podłączyli na przykład pod yy, ten C O M albo jakieś wejście P P, odpowiednik wejścia P P, dwieście trzydzieści woltów, no to te elementy oczywiście by pewnie wystrzeliły, ale procesor moim zdaniem by przeżył, nie? No bo macie tutaj trans-, za pomocą transoptorów separację, nie? Wysokie napięcie, niskie. I też te wejścia są zasilane z tego dużego transformatora, nie? Czyli tu jest prawdziwa separacja. I w ogóle to bardzo mnie to zaciekawiło, że przy każdym wejściu jest taki piktogramik, nie? Czyli tutaj powiedzmy jest, no kom, wiadomo, nie? Tu jest, zobaczcie, otwarcie. Tu jest takie strzałki do środka, czyli zamknięcie. Tutaj są limit switch, nie? I też y, ten taki kwadrat to jest stop, nie? Tu jest limit switch na otwarcie, tu jest limit switch na zamknięcie, protocol cells, com, osiem i dwa kilo wejście, no i to wiadomo, to mi się, no spodobały mi się te piktogramy. I tak samo tutaj, zobaczcie, Chińczyk zrobił piktogramy, nie? To wyjście jest na zamykanie, to jest na otwieranie, nie? Także no płytka jest naprawdę bardzo ciekawa, ciekawie zrobiona. Ma pewne wady, ma pewne zalety duże, które wam przed chwilą opisałem. Ale te rozwiązania, czyli jeszcze raz powiem, te transoptory, ta separacja, te wcięcia, no spodziewałbym się zobaczyć w innej płytce, w innej marce, którą niedawno była opisywana płytka na kanale. Wszystko już poskładane, pomostkowane. Tak to wszystko pracuje. Teraz spróbujemy sobie to uruchomić. W ogóle to ma miękki start ta płyta, miękko startuje, zobaczcie. Widzicie, tak powoli wystartowało i ten. No i gdy silnik pracuje, to miga tutaj ta diodka sobie. W drugą stronę. Zgodnie z ruchem wskazówek zegara też kręci. Dioda sobie miga. Także kolejna naprawa zakończona powodzeniem. Dziękuję za oglądanie. Masz coś do naprawy, to zapraszam. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o zostawieniu lajka, suba i tak dalej. Chciałem dodać, że płytka no zaplusowała tym, że dali tutaj, zobaczcie, złącza wysokonapięciowe z rozstawem siedem i pół milimetra. No oprócz tego złącza lampy, ale dali tu, zobaczcie, chociaż w jednym dobrym miejscu wcięcie, nie? Bo na tej złącze lamp-, lampy pojawia się dwieście trzydzieści woltów. No i tu wcięcie akurat jest zasadne. Reszta, no niestety ich brakuje, ale no i tak są szeroko, więc ryzyko jest dużo mniejsze niż w porównaniu z takiej normalnej kostki, nie? Której jest półcentymetrowy rozstaw. I takie rozwiązanie z tą separacją galwaniczną to właściwie jest stosowane tylko w, najczęściej w takich rozwiązaniach przemysłowych. Nie mam tu na myśli przemysłowych bram, tylko po prostu no, automatykę przemysłową, czyli nie wiem, na produkcji i tak dalej, w szafach sterowniczych, w komputerach P-, P L C.
Takie rozwiązanie. Także to jest to bardzo nietypowe i płytka bardzo mocno tym zaplusowała. Słuchajcie, jednak, jednak cofam to, co wcześniej powiedziałem. Oczywiście tak nie do końca, bo ten transformator, on zasila tą elektronikę i procesor tego całego tego. No i oczywiście te wejścia, nie? Natomiast ten mały, on prawdopodobnie jest y, jakimś przekładnikiem prądowym, taką przynajmniej tak mi się wydaje, no bo on nie jest podłączony tu bezpośrednio do wejść, nie? Więc jego rola jest, no trudno mi opisać, do czego on jest, nie? Albo on po prostu za pomocą tego transformatora patrzy się, czy wystawia się napięcie na, na wyjście, albo po prostu mierzy yy, przepływający prąd i przez to wykrywa po prostu obciążenie, nie? Przeciążenie bramy, czyli o, o przeszkodę. Bo tu na wejście na encoder nie ma, nie? Więc to jest po prostu jakaś funkcja amperometryki. Prawdopodobnie, nie?